Cześć kochani, jak już pewnie wiecie, po tytule filmiku pojawiła się nowa aplikacja do haftu, dlatego chciałabym dzisiaj Wam ją tutaj pokazać. Nie jest to filmik w żaden sposób sponsorowany, nie jest to również żadna współpraca. Sama po prostu z własnej woli postanowiłam wydać własne pieniądze na zakup tej aplikacji, tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać Wam, jak ona wygląda w środku. Ja osobiście nie mam zamiaru z niej korzystać, nie jest mi do niczego potrzebna, więc tak naprawdę zmarnowałam pieniądze, żebyście Wy nie musieli tego robić i żebyście po obejrzeniu tego filmiku mogli sami zdecydować, czy ta aplikacja jest dla Was, czy nie jest dla Was. Ja nie będę Wam tutaj mówiła, że tak, musicie ją kupić albo nie, nie musicie jej kupować. Po prostu zdecydujcie sami. Zachęcam Was też do dyskusji w komentarzach. A jeżeli um, chcielibyście mi podziękować w jakiś sposób za to, że wydałam te pieniądze i Wy już nie musicie, to zostawcie łapeczkę w górę, e, zostawcie jakiś komentarz, choćby nawet maleńka em, ikonka, <laughs> czy jakaś emotka po prostu. E, tak, e, żeby więcej osób mogło ten filmik zobaczyć. Dla mnie to będzie ogromne wsparcie i troszkę zrekompensuje mi te wydane pieniądze na tą aplikację, bo tak jak już chyba powiedziałam, nie mam zamiaru z niej korzystać, nie mam zamiaru z niej wyszywać, po prostu kupiłam ją tylko i wyłącznie, żeby Wam ją pokazać. Także przejdźmy teraz do szczegółów. Tutaj sobie oglądam, co jest tak naprawdę w tej aplikacji. Tutaj są zrzuty ekranu, które można sobie zobaczyć, ale za chwilę przejdziemy do środka tej aplikacji i pokażę Wam, jak to wygląda w środku i opowiem o wszystkich funkcjach, które gdzieś tam wypatrzyłam i które już poznałam po prostu.
Zapłacone. Czekamy teraz, aż się pobierze. Jestem ciekawa, co to będzie w ogóle. Dobra, otwieramy. Ja bym na pewno chciała, żeby to było po polsku. Czy ja mogę sobie tutaj coś zmienić? Co tu jest, że coś P D F? Um, hmm, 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 hmm. Gdzie jest ten polski obiecany? Co niby? Miał być polski. Było w opisie napisane, że jest po polsku. A tu widzę francuski, jakiś italiano, espaniol. O co chodzi? Gdzie jest polski? Czuję się oszukana. Właśnie dodano polskie tłumaczenie, przetłumaczono nazwę krzyżyki na francuski, włoski, hiszpański i polski, zwiększono obszar diagramu o dwadzieścia procent i tak dalej, i tak dalej. A kiedy ja sobie tą aplikację pobrałam, no to się okazuje, że jednak nie ma po polsku. No to hello, jakby o co chodzi? Dlaczego jest to tylko dla, powiedzmy, nie wiem, Androida, a iOS-a już nie ma? Co ja jestem z iOS-em gorsza jakaś? Że ja nie mam y, po polsku, a Android ma po polsku?
Teraz tak szybciutko, bez owijania w bawełnę, opowiem Wam o tym, co my tutaj mamy. Klikamy w trzy kropeczki i mamy formaty do wyboru. Między innymi X S D i Saga. Jest też coś napisane na temat P D F, ale nie mam pojęcia co, bo nie mam po polsku. Nie dość, że jako użytkownik iOS-a zapłaciłam za aplikację więcej niż użytkownik z Androidem, to jeszcze mam mniej funkcji niż właśnie ci, którzy zapłacili za aplikację mniej. Tak to wygląda w środku. Na dole mamy informacje na temat autora i pokazane to, ile centymetrów będzie miał nasz wzór po wyszyciu przy kanwie czternaście, osiemnaście i szesnaście bodajże C T. Jeżeli chcemy wyszywać, to palcem przytrzymujemy dany znaczek i później sobie przesuwamy po prostu zmazując. Jak chcemy inny znaczek, przytrzymujemy inny znaczek i zmazujemy. Zwróćcie uwagę, że kolor, którym mamy wyszywać, pojawia się u góry po prawej stronie i tam jest też ilość łączna krzyżyków do wyszycia i procent, który mamy już wyszyty. Po oddaleniu widać, że mamy tutaj znaczniki ilości krzyżyków w pionie i w poziomie. Wygląda to właśnie tak. Jeżeli już nie chcecie wyszywać, to przytrzymujecie obszar poza krzyżykami i po prostu sobie wszystko odznaczacie. Zaraz po wejściu w graniu wzoru kliknijcie ten zielony przycisk na samej górze, dlatego że to gwarantuje Wam, że Wasz plik zostanie zapisany. Można sobie też tutaj zmieniać tło Waszego pliku. Ja specjalnie nie kliknęłam tego znaczka wcześniej, e, i teraz wyszłam z aplikacji, weszłam jeszcze raz i zobaczcie, że nic nie zostało zapisane, dlatego ważne jest, żeby sobie to porządnie zapisać. Natomiast w tym momencie, żeby Wam to <laughs> pokazać, od nowa zaczęłam sobie mazać, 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 po czym wychodzę z aplikacji, wchodzę jeszcze raz i wszystkie postępy zostały już zapisane, więc zwracajcie na to uwagę. E, klikamy sobie znowu w trzy kropeczki i tam jest możliwość właśnie zmiany wyglądu krzyżyków. Są też nasze preferencje, które również można sobie poczytać i sobie powybierać, co tam komu pasuje. Jest też tutaj lista naszych um, ściegów i lista um, mulin, które musimy sobie kupić do danego wzoru. To jest wszystko tutaj wypisane, klikając na ten niebieski przycisk tam u góry. Kolejna zakładka na dole to są właśnie miesiące i wygląda to mniej więcej tak, że mamy rozpisane dni i w danego dnia ilość wyszytych krzyżyków. Na samym dole, zaraz jak zjadę, to zobaczycie, mam tutaj jedynkę i dwójkę. To są moje wzory, które powiedzmy, że dzisiaj wyszywałam. Do każdego wzoru jest osobno ilość krzyżyków i ja sobie odznaczyłam ten jeden, tylko zaznaczyłam jeden, dlatego mam dwadzieścia sześć, ale gdybym zaznaczyła oba, to w całym dniu pokazywałyby mi się postępy z obu. Tutaj mamy gratisy i podobno co miesiąc mamy dostawać nowe wzory tutaj w tej aplikacji, które możemy sobie po prostu wyszyć. Myślę, że to jest fajne. Wzory są podobno od ukraińskich projektantów, e, także myślę, że to jest akurat duży plus tej aplikacji. Natomiast mnie najbardziej boli to, że ona nie ma opcji takiej jak P D F. Tutaj na samym końcu mamy po prostu różne inne funkcje. Tutaj próbowałam wrzucić tego P D F-a, natomiast ten P D F, e, tutaj, e, nam nie działa.
Jest możliwość jeszcze, z tego co patrzyłam, wrzucić sobie chyba zdjęcie, ale też nie jestem pewna, jak to działa, bo jeden P D F wrzuciłam i się wczytał dziwnie, drugi P D F wrzuciłam, nie wczytał się w ogóle, więc teraz to ja już nie jestem pewna, czy to działa, czy to nie działa, bo jakoś taki problem z tym był straszny.
Czy tu można wgrać wzory jakieś typu P D F również? Czy ja tutaj coś mam, co mogłabym wgrać? Hmm. Jakiś wzór w P D F-ie? Tu mam jakieś P D F-y od Natalii, ale nie wiem, czy to się uda wczytać. Czy to sobie z tym poradzi w ogóle. No i co teraz? To może taki P D F? Okej. Taki P D F wczytało. Ale dlaczego to są jakieś takie... O co chodzi z tymi liniami? Hmm.
Także niestety mm, nie spełniło to moich oczekiwań osobiście. Gdyby dało radę tutaj wrzucić każdego P D F-a, no to myślę, że ja bym z tego korzystała, no bo jako użytkownik mm, iOS-a mam problem z aplikacjami do odczytywania P D F-ów i myślę, że to by wtedy tą aplikację bardzo ratowało. Natomiast w takim przypadku, gdzie no, z tym czytaniem P D F-ów jest problem, jednego mi wczytał i to jeszcze z błędami, drugiego nie wczytał w ogóle, no jednak, y, wolę używać swojej sagi. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, co Wy sądzicie na temat tej aplikacji. Koniecznie dajcie mi znać i podzielcie się z innymi swoją opinią.